Joanna Mazur otrzymała mieszkanie. Czy spodziewałaś się takiego obrotu sprawy?
Nie, nie spodziewałam się i pamiętam, że oglądałam to na ekranie i po prostu strasznie się wzruszyłam. I to mi przywraca wiarę w to, że są ludzie, którzy chcą pomagać i to jest bardzo ważne. Rozmawiałam z Asią, pytałam ją też, czy oprócz tego, że udało nam się uzbierać bardzo dużo pieniędzy, bo ja też tam szerowałam tę zbiórkę na Asi właśnie, na pomoc Asi i super, że chyba prawie trzysta tysięcy uzbieraliśmy. Do tego jest mieszkanie. Ale pytałam ją, czy udało się nam znaleźć sponsora sportowego dla niej, żeby mogła zdobywać medale w barwach Polski i nam przynosić chlubę. Powiedziała, że jeszcze nie, więc drodzy Państwo, dalej szukamy dla Asi sponsora sportowego, który będzie pomagał jej spełniać marzenia.
Jak myślisz, co teraz będzie przed nią?
No przed nią przede wszystkim myślę, że nowy rozdział i taki chyba takie poważne, dorosłe wejście w życie, dlatego że teraz będzie mogła już mieszkać na swoim tak zwanym, że będzie mogła się poczuć, myślę, że też zupełnie inaczej. Asia mówiła o tym, że nie chce litości. Ja mówię, Asiu, to nie jest litość, tylko to jest współczucie. Ludzie ci bardzo kibicują, chcą, żeby było jak najlepiej, chcą poprawić twój komfort życia i to bardziej w tę stronę trzeba o tym myśleć.
Co mówiliście pomiędzy sobą, pomiędzy uczestnikami o tej sytuacji i o tym, że otrzymała mieszkanie?
Bardzo, bardzo się cieszyliśmy i to było taka, taka ekstaza wśród nas, dlatego że wszyscy bardzo przeżyliśmy ten film Asi, który zobaczyliśmy. Ona sama o tym nie mówiła, dopiero też zobaczyliśmy to w programie na live'ie. Bardzo dużo emocji wśród nas, więc tak naprawdę chyba najfajniejszy moment dzisiejszego wieczoru, jak dostała ten klucz i wszyscy czekamy na parapetówkę. Tutaj muszę to powtórzyć, bo chłopacy nie dadzą żyć.